Sharikan, dlaczego takie zimno na chacie? Ja to lubię podgrzeję atmosferę.
Bo gaz poszedł do góry, nie stać nas na ogrzewanie gazowe w tym roku.
Ciepło.
Wiesz, jak inflacja wyjechała w kosmos?
Ciepło.
Jak na gaz, jak to jest na prąd podłączone, co ty chcesz mnie oszukać?
No to przecież mówię, że jest taniej na prąd niż na gaz robić.
Sharikan, a kiedy otworzymy w końcu prezenty?
A kto ci powiedział, że w ogóle są prezenty dla ciebie w tym roku?
A dla mnie są? A dla mnie są, a dla mnie, no.
Byłaś grzeczna?
No tak, wszystko jadłam, byłam grzeczna, sprzątałam w domu.
Przecież nawet nie karmiliśmy cię. <laughs> Co ty jadłaś?
Ja nawet nie wiem, gdzie ty, Weronisia, byłaś wcześniej.
Do śmietnika.
Gdzie byłaś przez ostatnie pół roku?
W śmietniku.
Ej, napisaliście list do świętego Mikołaja?
Będzie zielony trzepał.
No.
I co chcieliście dostać w tym roku?
Nie. Ja ukulele chcę!
A ja chciałem wystąpić w Top Models.
Aha, to na pewno wystąpi.
No.
To masz jak w banku, załatwię ci ten wstęp.
Przecież ja siebie widzę.
Mhm.
I to jeszcze twarzy. Weronisia, zajmij kangula czymś, a ja weźmę prezent.
Nie! Ej, w ogóle, co? Co to za bałagan jest? Sprzątajcie tutaj, bo goście mogą przyjść.
Ale...
Sharikan, mogę wpisać to w CV?
Tak.
Jedzenie z pałeczkami?
<clears throat> Merry Christmas! Wesołych
Święty
O, a kogo
świąt!
Mikołaj!
my tutaj mamy? Święty Mikołaj do nas przyszedł.
Święty Mikołaj! <laughs> Gdzie masz prezenty dla mnie? Gdzie masz prezenty?
Znowu ci się zgubiło, ty.
Zarąbałem to. Idź koś wino i zamknij mordę, ty mały jeleniu!
Mikołaju, co przyniosłeś nam? Mi przyniosłeś. Ja byłem bardzo grzeczny w tym roku.
Ho, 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 ho.
A, na pewno!
Tak.
A ty to się na prezenty nie szykuj.
Podejdź no do choinki, dziecko, i spójrz na to piękne iglo, a gdy się odwrócisz, będę miał wór pełny prezentów.
<laughs>
Ty, ale od kiedy to Mikołaj nam zabiera <laughs> rzeczy z domu?
Ho, ho, cicho, ho, ho, ho. Dzisiaj, kangurze, za to, że cię tak wróżę, twoim prezentem będzie to, co klasycznie dostajesz od ojca po kolędzie, a masz tu...
Tak? Co dostanę? Co?
Co za głupi worek, znowu nie działa. O, o, ho, ho, ho. Przekonaj się sam.
Co to?
Nie mam pojęcia, ho, ho, ho.
Otwieram prezent? Co to jest? Kurczak z Lidla na promocji?
To nie jest zwykły kurczak, to jest bat kurczak.
I czemu on robi tak, jak się go ściśnie?
No bo ściśnie, bo krzyczy, bo jak go... Ho, ho, ho.
Ja wezmę go, Sharikan, jak ty go nie chcesz.
Maciek, dostałeś prezent od Mikołaja, proszę, pobaw się kurczaczkiem.
Super.
Mikołaju, to teraz Weroniki czas.
Nienormalny.
Weronika była wyjątkowo grzeczna, siedziała w śmietniku przez pół roku, także wydaje mi się, że zasłużyła na coś.
Czekaj, to oni mają więcej dzieci niż jedno. Ho, ho, ho.
A to dla mnie miał być prezent?
Mamy prezent, ho, ho, ho.
Dla mnie miał być prezent.
No.
Czekaj, ty mały zielony zgredzie, ho, ho, ho.
Tak, mam więcej dzieci, niestety. To co jej przyniosłeś?
Co ja tu mogę jej chwilę.
Święty Mikołaju, bo ja zapomniałem, to wypadło ci, ja myśmy szli.
O, faktycznie, to miało być dla niej.
Co to jest?
O ja już się domyślam, co ona chciała.
Ho, ho, ho.
Ona chciała swoją podobiznę.
Ho, ho, ho.
Dostanie to Mikołaju?
Dostanie jakiś bullshit. Ho, ho, ho.
No.
Ja to słyszałam!
Nic nie słyszałaś. Powiedz mi, dziecko, co byś chciała z mojego wora.
Ukulele.
Kurwa. Ale masz takiego... Masz taką kotkę.
Masz ziemniaka!
Ziemniak, kajzerka, nie wiem co to jest, ale go mi w torbie.
Z narysowaną mordą kota!
Ho, ho, ho. Chodź, dobrze.
Jak się cieszy, patrz, aż się popłakała ze szczęścia.
Ja się popłakała, no.
Mikołaju, dobre te piwo.
Co? Co? O, no to ja wiem.
Jakie...
Napij się.
Co ty...
O, no daj mi to, no.
Czemu ty to... Dajże, co ty mi się wpierdalasz w ogóle do mojej chaty i pijesz moje...
O, no to... Nie ma mleczka, nie ma ciasteczek, to daj piwo na Chyba cię posrało.
Jak miałeś one job, kurwa, te święta? One job. Mleko i ciastka.
Ale się wyprzedało, a ciastka zjadłem pod lodzie, bo zgłodniałem, jak wracałem do domu.
Ty mało zielony gnoju.
Dobra, Mikołaju, O,
Chodź.
O, teraz w
właśnie, właśnie.
Trzeba na święta ci coś dać.
końcu ja.
Co byś chciał na święta?
No ja chciałem wystąpić w Top Models, ale tutaj Szalika mi mówi, że nie dam rady.
No gdzie ja ci top model do prezentu spakuję?
Ja bym chciał dostać nowe gacie.
No. Ale oryginalnie?
Nie no, takie na cały sezon, jak opony.
Czekaj, to swoje wezmę, może po prostu będziesz miał nowe.
No dobra, zobaczmy, co tutaj jest.
Ci.
Weronisia, pomóż mi, bo kurde, nie wiem, kto to jest za zwierzę, to... O, dziękuję bardzo, ty silna jesteś. Kletka.
Wiedziałem, że mi się torby pomyliły.
I co, mam być zadowolony, czy mam się zdenerwować?
Zamknij mordę, ty zielony zwierzę.
Ty, to jest Pokemonów.
Słuchaj, to jest magiczna, zielona kredka. Możesz nią sobie namalować tyle gaci, ile będziesz chciał.
Z nią. No ale ich nie założę na siebie.
Narysuj sobie gacie.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Mówi, że nie założysz do gaci. Ho, ho, ho.
Czekaj, zobacz. Maciek, co ty zrobiłeś teraz?
Rysuję sobie gacie, ale z tej strony proszę stanąć.
Patrz, ja ci narysuję ładne gacie, daj.
Nie, to są moje gacie i ja takie chciałem.
Daj!
Nie, moje.
Daj!
Renifer, chodź tu.
Co jest?
Co się kitrasz za moim tyłkiem? Ja wiem, że tam lepsze widoki,
A nie, nic, nic, ja tylko tam byłem, bo tam jeszcze jeden prezent został i chciałem wam to pokazać i dać.
ale to są nasze prezenty, które mieliśmy sobie
No tak, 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 ja przepraszam, ja chciałem tylko tak przypomnieć, że tam jeszcze jest ten prezent, no.
Aha, okej.
No.
Kurde, Renifer, nie miałeś im oddawać ich Blu-raya.
No kurde, bele miałeś ich zagadać, co ty robisz?
No zagadałem, ty kurde chlejesz piwo, alkoholiku śmierdzący.
No jak? Jak? Przepraszam.
Weronika, prezent dla ciebie pocieszenia, bo z pierwszego nie byłaś zbyt zadowolona.
A co ona je?
Czemu ty go zjadła?
Czy ty literalnie zjadłeś Blu-raya? Ho, ho, ho! Z racji, że za rok pewnie już mnie nie będzie, bo mnie zwolnią z roli świętego Mikołaja, to podejdź tu do mnie, Maćku, jeszcze raz.
A ja?
Jeszcze raz.
Nie ruszaj się.
Oła! O! Czapeczka Mikołaja, Szalika, nie mam czapeczkę jak Mikołaj teraz.
Ale to nie robi. To nie robi z ciebie jeszcze Mikołaja. Musisz założyć skarpety Mikołaja.
O, ty stylóweczka będzie odpowiednia do mojego teraz świątecznego nastroju.
Słuchaj, Mikołaju, bo nie wytrzymię zaraz z tobą
Powąchaj.
Jo, no.
znowu, bo też jeszcze ci wypadło. No.
Kurwa, a taki duży ziemniak?
Większy!
A to chyba ziemniak dla niej był. Dobra, nieważne. Dobra, to ten...
Bo tamten rozmiar był za mały, mówiła.
Ej, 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 ej! Co jest?
Ziemniaki.
Co tu się wyprawia? Halo?
Dziękuję za święta na razie.
Ziemniaki.
Do widzenia, dobranoc. Ho, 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 ho.
Co zarąbali nam połowę żarcia ze stołu.
Ziemniaki.
Maciek, dzisiaj w te święta nie jesz. Dzisiaj nie ma kolacji.
Ale kawusie zostawili, to przynajmniej się napije.
Przepraszam za całe zajście. <clears throat> Zapomniałem kawy.
Sharikan, bo ja myślałem, że Mikołaj z nami usiądzie do stołu z Leniferkiem.
Twój. No. Ty, właśnie, weź po niego zadzwoń.
Hot doga z niej, znaczy tego, hamburgera.
Sharikan, bo reniferka już namierzyłem. Był przy lodówce. Przy lodówce.
Był gdzie?
Zaglądał w lodówkę.
Gdzie teraz jest?
A tutaj nie mamy lodówki.
Wypił mój bezalkoholowy napój.
Co tu się wyprawia? Co tu się odpierdala?
Żywy karp na święta.
Ja go przygotowuję właśnie dla was. Chcę się odwdzięczyć. Macie nóż?
Patelnię przynieś, patelnię przynieś.
Po co
Musimy go musi.
No trzymaj.
Ale czemu z obiadem naszą jajecznicą świąteczną?
No nie wiem, nie było pustej patelni, to wziąłem pierwszą lepszą.
Dobra, dobra, dobra.
Po co ta patelnia?
Masz, Jennifer, i honory.
Nie, nie, nie.
To jest świąteczna.
Słuchaj, już się nie będziesz musiał męczyć, ja się do lepszego świata.
Karpie to nie ryby.
Nie, karp nam ucieka!
Goń go! Goń go!
Jest gotowe.
Ej, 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 my to później będziemy jeść.
Smacznego.
Co ty myślisz, że to jest tak samo piła mechaniczna 2, czy co? Nie, no dobra, to chodźcie, chodźcie do stołu, zapraszam, jednak musimy ogarnąć.
Dobra.
Halo, Maciek? Halo? Zapraszałeś mnie na święta?
O nie, przyjechał mój brat. Weź go, weź mnie, powiedz się, tu mnie nie ma.
Bo Keanu Reeves mnie z domu wyrzucił.
Niemożliwe, niemożliwe, on dopiero w Matrixie teraz wystąpi z powrotem.
Puść mnie, proszę.
Poczekaj na swoją kolej przy kolejnej części Cyberpunka.
No dobra.
No.
Nie, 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 nie. Słuchaj, Poppy Playtime, druga część, dopiero w przyszłym roku, a nie na Wigilię.
Ciebie nikt nie zapraszał.
Wydupiaj! No pajebany mi będzie teraz chipsy wpierdalał, nie?
No przynajmniej nas nie strasi, nie?
No to wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Happy birthday to you.
Mi?
Ci się chyba święta pomyliły.
A.
Nie wiem, tylko tyle nam zostało.
Moje.
Chipsy i tort urodzinowy od kogoś.
Ale ja serniczę. Ale fajnie sztosik to wygląda.
Puk, puk.
Przyzwyczajaj się.
O.
Halo, kto tam chodzi?
Puk, puk.
Ty!
Kto to?
Kto to jest?
Co to jest?
Mogę się przyłączyć do waszej kolacji? Wiecie, no zimno jest.
Nie.
Znaczy nie mamy jednego krzesła więcej, jak nie przeszkadza ci, że będziesz musiał stać z boku, to chętnie chyba.
Dobra, jasne, pewnie.
Nie.
Czemu zapraszasz nieznajomego, który u nas na balkonie się...
No chyba, że... Taka
No i wyżre na
Bo tak uczyli
tradycja!
wszystko, no i...
nas, że trzeba bezdomnych puszczać.
Tradycja!
Kto was uczył? Ja was wychowuję, a mówię,
Słuchaj, słuchaj, słuchaj,
Masz.
nieznajomym się nie otwiera drzwi.
ja wiem, no weź to zabierz mi z kablu.
O, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć, ja wiem, że mamusia z tatusiem zawsze mówili, żeby nie wpuszczać obcych do swojego domu, ale w święta trzeba robić wyjątki, nie?
Jak dobrze
Głupi.
Rzeczy.
wychowane dziecko.
Tak, już nie mamy co kraść, bo nam DVD i wszystko inne zajebali, także przepraszam, ale spóźnił się pan w tym roku.
Ale Mikołaj z nami siedzi.
No ale najważniejsze, że jest jedzenie. O, mogę sobie poczęstować?
Tak, to jeszcze zostało, to jeszcze można zjeść do końca, no, tak, żeby nam nic nie zostało.
No.
No, nie, często, no, jeszcze kurwa se zniknij, no na pewno.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jesteście tacy hojni. Normalnie pierwszy raz się z czymś takim spotkałem.
Ciasto? Ciasto?
Kurde, jesteście niesamowici.
To pan też zje.
O, tak.
Picie też pan chce? Chce pan nawodnić?
O, tak.
Nie ma problemu.
A macie może wino?
Widelcem czy rękoma? Dalej pan będzie jadł.
Ja bym się wina napił. Także wiecie, no.
Weronisia, pobiegniesz do lodówki?
A może frytki do tego?
Bardzo by mi zależało na tym winie jednak, wiecie, no. Zaschło mi w gardle, nie? A takie herbatki to tam nie.
No dobra, no pójdę panu po to wino.
Ja rozumiem.
Wie pan co, bo wino wyszło i proszę bardzo tutaj takiej, nie wiem, kinder jajko, czy jak to nazwać?
O, może zatąkam to w tym winie.
Co za Makłowicz.
O. A może ten, bo są święta, macie może do mnie jakiś prezent? Skoro jest tutaj święty Mikołaj, to...
Nie mamy nawet kibla.
Tak, ale on zabiera.
Nie wiem, mi się pojawił napis wejdź pod stół.
Aha.
Dobra, już wchodzę.
Co?
Prezent Mikołaj robi.
O Boże!
<laughs>
Wow, wow, wow.
Tu nic nie ma. No chyba.
Mój worek.